Yo, siemanko, z tej strony Niko i dzisiaj zagramy sobie w PIGGY. I teraz będzie dom. Ok, dobra. Player. A no tak, no, przecież ja nagrywam, on będzie na filmiku, przepraszam was. Przepraszam, że tak się nie odzywam, bo jestem tak spokojny. No, no, przecież dalej nagrywanie jest. Więc lecimy z tym koksem i znowu... Znowu miasteczko. Serio. Patrzcie. I, I, E, S, T, E, S, jesteś, N, A. Dobra, jesteś na... Na, na, na razie mu tyle napiszemy. Za chwilę jest gra. Jest tak. Player. Ale ja się wolę gdzieś... U... Dobra, nie. PIGGY wstała. Też jesteś na... O. Na odcinku. Dobra, napisałem mu, dobra. <laughs> Jeszcze W. Tak.
Gościu, no jesteś na odcinku. Taki czego nie rozumiem, ale odpisał coś. No tak, ja mu napisałem, że jest. No oczywiście, że jest na odcinku. No spróbuj. No wejdź. Ej, on jest dalej. No jest, ale przepraszam, przepraszam bardzo. Przepraszam i jeszcze raz przepraszam, że ja tak mało mówię. Gdzie to? A tu. Mówię tak dlatego, że po prostu się zagapiam. Ej, wziął ktoś... Wziął ktoś, kto nie wziął nikt tego klucza. Ta, to PIGGY dalej tu gdzieś stoi? Ale ona, ta PIGGY jest taka bidu didu didu. Wziął ktoś ten klucz. Dalej nikt to nie wziął. Teraz rozgrz-, roz, rozgron, rozglądaj się za PIGGY. Ta PIGGY może być wszędzie. Ten złoty klucz był do czego? Ej, a... Pomarańczowy klucz. Odpisał coś ten gościu PIGGY? Polski L U U I E nagrywanie PIGGY. Nie, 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 nie. Jest infekcją. To, to był bot?
<laughs> To fioletowy. Ej, serio? Gdzie ja mogę dać? No to jest bot! Przepraszam i jeszcze raz przepraszam. Dobra, teraz będę się odzywał przez te trzy minuty, będę się odzywał. Tylko gdzie, gdzie seri... Serio, serio, o... Y, potrzebuję tego klucza. Potrzebuję tego klucza. Na pewno on jest rozwiązan- rozwiązaniem. Tutaj fioletowy klucz. Dobra, on jest do zestrzelenia. Dobra, nie zrobię tego. No chyba, że jakoś go... No to... Nie ma się z nim tak... Chodzę naokoło. Jezu, ale to jest po prostu... To jest amunicja.
Dobra. Dobra, zapomniałem, no dobra, lecimy. Wziął to, dobra. Dobra, lecimy na tam. Lecimy. Dobra, są drzwi otwarte. Patrzcie na szczękę. Patrzcie na to, bo to będzie takie śmieszne. Patrzcie co on, te, o, ten dog, patrzcie co on zrobi. <laughs> Ale bez sensu, nie? Tą głową tak, no dobra, no, uciekajcie już, no. Wy rozmawiacie zamiast uciekać z tego miasteczka. Pa, pa. I to będzie dzisiaj koniec. Pa.